Siemanko, z tej strony Maku i dziś sobie zagramy w Ridera. Jak zawsze. Jakimś autkiem Ambu. No i lagi. Jak zawsze na odcinku. Muszą, muszą, muszą być lagi. E, tutaj N W K wrzucił odcinek, nie zwracajcie na to uwagi. Dobrze, jedziemy i teraz pod górkę, no i ja, ja to będzie. No nie, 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 ja sobie, ja sobie poradzę. Żebym się, żebym se poradził. Po prostu nie. Dziś gramy, dopóki nie będziemy, dopóki nie otworzymy jednej paczuszki. Czyli długo, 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 długo. Możecie sobie przewinąć na koniec, bo już będzie pewnie paczuszka. Jak, chce, jak chcecie tylko oglądać paczuszkę. Jak nie interesujecie się moim życiem na przykład. Bo ja mówię na tych grach też troszkę o swoim życiu. No. Ale znaczy no przed chwilą otworzyłem sobie dwie paczki. Postanowiłem nie nagrywać tego na YouTube'a, bo nie ma po co dwóch paczek nagrać na YouTube'a. No ale tak, trafiło mi się to autko Ambu i prawie nim pobiłem rekord. No. I teraz właśnie to jest to, jest to autko Ambu, tak, tak. Byście byli ciekawi. Byłem się teraz skułem, tak, to jest to. Będę się wskrzesał. Postanowiłem sobie. Ale wiecie co, ja sobie zmienię autko. No, na bata. Lubię sobie nim grać. To sobie nim pogram. Dziu, dziu. O Jezus! Jak skręcił. He. A są mniejsze lagi teraz. Dobra, tutaj. I lecimy. Niezły skok. Niezły koks. Widzicie mnie. Moje oczy. Mnie. Też troszkę. No, zapraszam na kanał Maku i Damian. Będziecie mieli opis. W opisie. Ale wejdźcie sobie, bo naprawdę fajny kanał. Zdobyliśmy dwadzieścia subów, chcemy teraz trzydzieści pięć na trzydzieści pięć, będzie fajny, fajny bardzo nawet. No i specjalek. Oj, i powiem wam, że będziemy musieli to z ukrytej kamery nagrywać, bo to będzie trochę Ech, takie... Nie no, nie będzie trochę hardkorowe, ale na pięćdziesiąt subów. Nie no, nawet chcę to zrobić, ale... Musicie najpierw mi to dobić. Znaczy nam. Znaczy nam, no właśnie. Odcinek będzie trwał dziesięć minut, jednak nie będzie chyba paczki w dziesięć minut. Dobra, w dziesięć minut chyba nie będzie paczki. Co nie? Jak myślicie? Jak myślicie? Co? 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 Znaczy no, po co ja was zapraszam na nasz kanał Maku i Damian, jak przez dwa tygodnie teraz nie będzie filmów, bo Damian wyjechał na obóz harcerski, tak jest harcerzem, tak. Jakby się ktoś pytał w komentarzach, to ten, to odpowiedziałem już. Ju! I lecimy. O kurde, <laughs> ugryzłem sobie język. Niechcący. pięćdziesiąt jeden już mamy. Jak pobijemy rekord, to będzie fajnowo. Jupi będzie. Jupi. Nie, nie jupi. Teraz. Teraz nie było jupi. A, bo to się rusza. Ej, pomocy. Ej, jestem uwięziony. E, e, Jezus Maria. No, no, no i spadłem. No, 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 głupi ty jesteś, no. No głupi, no. No głupi jestem, no, no, no. E, jakieś reklamy mi wyskakują. Nie dziękuję. No. Halo. Dobra, jest. I jedziemy puju w pan Śmietanka. Ja wiem, co ma w tym wspólnego pan Śmietana. <coughs> Nie wiem, w czym ma to wspólne pan Śmietanka, ale dobra. Dżu. Dobra. I teraz dżu. Dobra. I tup. Albo kurde, pół godziny będzie. Dopóki nie otworzymy skrzynki, taka, taki będzie odcinek. Ewuka nagrywa Bedwarsy albo Jasztricu z pół godziny. To ja też sobie nagram. A dopóki nie otworzę paczuszki, bo wiem, że wy chcecie, chcecie, żebym otworzył tą paczuszkę. Paczuszkę, bo wiecie, że jestem mistrzem paczuszek i trafię epickiego. No, no, no. No wiem, no jak trafię, no, bo trafię, no. Jak znam życie. O kurwa. Dobra, jest. Jakoś przeżyłem. Dobra.
Sorki za to przekleństwo. I teraz psiu. I psiu. I psiu, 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 psiu. Ej, Jezus! Dobra. Nie wiem, po co to jest. To jest taki, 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 taki. Ej, bo ja zaraz pobiję rekord. Chodzę do tego bat coś tam. Znaczy, no do tego kółeczka, no. To nie jest bat coś. Bata to ja mam na łódko teraz. Dobra, czekaj. Teraz się musimy uspokoić. I to przejść. I... O kurde. Nienawidzę tego. Czyli... Rip Maku. Chociaż... Ej, pobiję rekord. Jest osiem jeden. Jest osiem dwa, jest. Kurde! Skup się. Dobra, teraz, teraz się musimy wskrzesić. Teraz się musimy wskrzesić. Jak będzie, to... O Jezus. Jak pobiję rekord, to będzie... Znaczy ja już pobiję, ale jak pobiję więcej, więcej, więcej. Ja chcę stówę, ja chcę stówę. Musi być stówa. Jak będzie stówa, to już... Nie wiem. Stówa to już mi tyle i nic nie potrzeba. Osiem trzymam. Dobra. Dawajcie, dawaj Maku. Dawaj Maku, dawaj. I się nie poddawaj. Dawaj, dawaj. Czekaj, teraz bym musiał. Nie teraz. Nie teraz, tak. Tak bym wyskoczył szybciej. Czekaj. Jest, osiem cztery. osiem pięć. osiem siedem. osiem osiem. I jest o dziewięćdziesiąt! Sto! Sto jeden! Sto jeden! Jest, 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 jest! Sto jeden! Dobra, kończę ten odcinek. Elo.